Po wielkiej burzy, która rozgorzała nad Łodzią po piątkowej porażce z Pogonią Szczecin, mamy co jak co szybką decyzję klubu. Željko Sopić, dotychczasowy boss Widzewa, w poniedziałkowy wieczór został oficjalnie pożegnany. Klub postanowił rozstać się z trenerem, który, jak powiedział, oddał drużynie swą pasję i całą energię. Decydenci z serca Łodzi poinformowali o swej decyzji o dwudziestej trzydzieści, zamieszczając komunikat na platformie X. Željko Sopić przestał pełnić funkcję szkoleniowca pierwszej drużyny. Dziękujemy i życzymy powodzenia. Klub także poinformował, że nowy szkoleniowiec zostanie zaprezentowany już dziś, we wtorek, na konferencji prasowej zaplanowanej na piętnastą trzydzieści. Jak widać, Widzew przygotował się na rozstanie z Chorwatem, a cała machina zapewne ruszyła już w sobotę po feralnym piątkowym meczu. Choć nie wiemy dokładnie kiedy, Željko Sopić już w ten weekend opuścił Łódź i udał się do Chorwacji, gdzie przebywa. Dwie i pół godziny po zwolnieniu Sopić pożegnał się z drużyną i fanami za pośrednictwem mediów społecznościowych klubu. A oto jego słowa. Dziękuję Widzewie. To był zaszczyt, że mogłem być częścią tego wielkiego klubu i dzieliłem niezapomniane wrażenia z piłkarzami, sztabem oraz niesamowitymi kibicami, którzy okazywali nam nieustanne wsparcie. Poświęciłem moją energię i pasję, żeby spróbować pomóc tej drużynie rosnąć i odnosić sukcesy. Bez żalu, tylko duma z ciężkiej pracy i wspomnień, które stworzyliśmy. Widzew na zawsze będzie w moim sercu, a wy wszyscy będziecie mieć we mnie kibica. Brzmi wiadomość szkoleniowca. Tak kończy się krótka przygoda chorwackiego szkoleniowca w Polsce. pięćdziesięciojednoletni Sopić pracował w Widzewie od siedemnastego marca tego roku. Pod wodzą Sopicia Widzew odniósł pięć zwycięstw, zremisował dwa mecze i poniósł osiem porażek, co przekłada się na mizerną średnią jeden przecinek trzynaście punktu na mecz. Bilans bramkowy zespołu to osiemnaście zdobytych i siedemnaście straconych goli. Przesłanki, że dojdzie do rozstania z trenerem, zaczęły pojawiać się zaraz po meczu z Pogonią. A chyba najpoważniejszym znakiem była poniedziałkowa wypowiedź Roberta Dobrzyckiego. Większościowy właściciel Widzewa rozmawiał z dziennikarzami przy okazji ogłoszenia startu budowy Widzew Training Center.
Wiedziałem, że początek może być ciężki. Póki co nie mamy drużyny. Trener nigdy nie może spać spokojnie, no chyba że ma super wyniki. Średnia punktów trenera Sopicia jest jaka jest. Chcemy prowadzić klub racjonalnie, ale wyniki sprawiają, że jest niespokojnie. To wszystko sprawia, że musimy myśleć o nowym trenerze. Przyznał jeszcze przed ogłoszeniem zwolnienia właściciel czerwono-biało-czerwonych. Nowy trener Widzewa ma przed sobą bardzo trudny debiut. Zespół trzydziestego pierwszego sierpnia wybiera się bowiem do aktualnego mistrza Polski, Lecha Poznań, który jest podrażniony ostatnimi niepowodzeniami. A nowym szkoleniowcem najprawdopodobniej zostanie Patryk Czubak, który pełnił już wcześniej rolę tymczasowego szkoleniowca po rozstaniu z Danielem Myśliwcem. O tej kandydaturze rozpisywały się także poniedziałkowe media. Opcja młodego trenera została także wsparta przez Zbigniewa Bońka, który w Prawdzie Futbolu powiedział: Stało się to, co przewidywałem. Mówiłem panu Dobrzyckiemu, że trener Czubak robił dobrą robotę. Po co został zmieniony? Stwierdził Boniek. Patryk Czubak to jednak nie jedyny kandydat, o którym się spekuluje. Dużo zostało powiedziane o Łukaszu Piszczku, a trop ten zainicjował, wydaje się dobrze poinformowany, Łukasz Gikiewicz, a więc brat Roberta. Wszystko stanie się jasne już dziś o piętnastej trzydzieści. Željko Sopić jako trener Widzewa zostawił po sobie kilka pozytywnych momentów, które z pewnością zapadną w pamięć kibicom, mimo że jego przygoda z klubem zakończyła się przedwcześnie. Sopić rozpoczął swoją przygodę z Widzewem pozytywnie, bo od zwycięstw, które dały drużynie impuls. Już w pierwszym meczu pod jego wodzą Widzew pokonał Piasta Gliwice na wyjeździe, co było pierwszym triumfem na obcym stadionie od pięciu miesięcy. Następnie przyszła wygrana z Lechią Gdańsk, będącą częścią serii trzech zwycięstw z rzędu, co znacząco podniosło morale zespołu i kibiców. Sopić od początku podkreślał, jak wielkie wrażenie zrobiła na nim atmosfera tworzona przez kibiców Widzewa. Po wygranym w poprzednim sezonie meczu z Lechią Gdańsk mówił: Chciałbym przede wszystkim podziękować kibicom, bo ta atmosfera, to co zrobili, było niesamowite. Wcześniej oglądałem ich w telewizji, ale na żywo fani z tego miasta i tego klubu są niewiarygodni. Kiedy widziałem to wsparcie na trybunach, to chciało mi się płakać. Jego szczerość i emocjonalne podejście do fanów zdecydowanie zyskały sympatię trybun. Oczywiście zanim nadeszły realia słabych wyników. Chorwat konsekwentnie powtarzał, że wierzy w swoich zawodników i stawia na jakość gry, a nie na szczęście. Jeszcze przed meczem z Pogonią podkreślał: Nie wierzę w szczęście w piłce nożnej. Wierzę w moją drużynę i w to, jak gramy. Jego podejście do budowania zespołu, oparte na ciężkiej pracy, dawało nadzieję na lepsze wyniki.
A co do szczęścia, to chyba go jednak zabrakło. Jak na przykład w postaci krzywdzących decyzji sędziowskich, które w tym sezonie kosztowały drużynę już parę ładnych punktów. I choć można znaleźć pozytywy pobytu Chorwata w Łodzi, jak zresztą sugeruje jego zwolnienie, więcej było tych negatywnych stron. Kibice i analitycy zwracali uwagę na to, że drużyna pod wodzą Sopicia nie zawsze prezentowała klarowny styl gry. Choć trener podkreślał wiarę w swoich zawodników i stawiał na ofensywną piłkę, wyniki nie zawsze odzwierciedlały jego wizję. Częste zmiany w składzie i trudności z wykorzystaniem potencjału nowych graczy budziły frustrację wśród fanów. Kibice Widzewa, patrząc na poczynione wzmocnienia składu, oczekiwali od Sopicia sukcesów i systematycznego kursu odbudowy wielkości Widzewa. Jego deklaracje o małych krokach w stronę sukcesu nie przełożyły się na wyraźny postęp. Podsumowując, Željko Sopić będzie zapamiętany przez kibiców Widzewa za rozczarowujące wyniki, brak spójnego stylu gry i niespełnione nadzieje na stabilny rozwój drużyny. Choć jego zaangażowanie i szacunek dla kibiców były cenione, to słabe rezultaty i szybkie zwolnienie rzucają cień na jego krótką przygodę z klubem.